Stadium. Will you please make some noise as we welcome our visitors, West Ham United and your Bournemouth.
Witamy z Vitality Stadium położonego w nadmorskim Bournemouth. Zapraszamy wszystkich serdecznie do oglądania naszej transmisji z dzisiejszego meczu. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Bournemouth line up as follows.
Dziś proponujemy Państwu mecz Premier League.
Number fifteen, Adam Smith.
To zawsze ogląda się przyjemnie.
Number six, Dominic Solanke.
Bournemouth zmierzy się z West Ham United.
Number five, Lloyd Kelly.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn.
Number fourteen, Tim Rothwell.
Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść.
Number eight, Jefferson Lerma.
Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Number sixteen, Marcus Tavernier. Number twenty-nine, Philip Billing. And number nine, Dominic Solanke.
Znamy już jedenastkę Bournemouth. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Good game. Good game. Best of luck. Good game. Hey, good game. Thanks.
Widzimy teraz podstawowy skład West Ham United. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Thank you for Vitality Stadium. Enjoy the game.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Tak to się właśnie robi, czyściutko i skutecznie. I mamy stratę. Jednak schodzi do środka. Lerma. No nie, nie, tak nie powinno się zagrywać. Prosta strata. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Paqueta? Proszę bardzo! Nie czekaliśmy długo na pierwszego gola. Teraz pytanie, czy i kiedy będą kolejne?
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie? No nie jestem tego pewien.
Goal for West Ham United, number eleven, Lucas Paqueta.
No to mamy jeden do zera. Piłka znowu po ich stronie. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. I proszę, bramkarz był na miejscu. Nie wrzuca w pole karne. Łatwy strzał do zablokowania. Out po tej udanej interwencji. Teraz dobrze, ma miejsce. Ma stuprocentową szansę. Tak, świetnie teraz bramkarz. Głęboka ta centra z narożnika. Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy.
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Bournemouth goal, number six, Dominic Solanke.
I mamy remis. Jeden do jednego. To był po prostu podręcznikowy wślizg, proszę Państwa. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
No cóż, chyba sam się nie spodziewał, że tak łatwo będzie mu bronić ten strzał. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Niedokładne teraz podanie. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Narobił zamieszania tym wybiciem. Piłka dograna na dalszy słupek. Jest niebezpiecznie. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Daleko dogrywa w pole karne. Bramkarz na luzie, żadnego zagrożenia. Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Tu nie ma wątpliwości. Było przewinienie. Rzut wolny. Ładnie teraz próbuje lobować. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieczyste zagranie i rzut karny. Pełne skupienie. Czy wyjdą na prowadzenie? I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Bournemouth goal, number nine, Dominic Solanke.
Gramy dalej. Piłkarze West Ham United muszą się teraz przestawić na gonienie wyniku. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Mamy teraz chwilę, by spojrzeć na dokonania tego gracza w ataku. Jak widać, ma czym się pochwalić.
Jak widać było na grafice przedstawionej przez realizatora, wspaniale się prezentuje, zwłaszcza pod bramką rywala. Wykorzystuje każdą okazję, by uderzyć, ale co najważniejsze, już raz trafił do siatki i chyba na tym nie poprzestanie.
Mamy strzał! I bez trudu broni Fabiański. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Teraz przydałoby się nieszablonowe podanie. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja.
Can John Scott, that's John Scott, please make your way to the ticket office. You have your wife's ticket. Thank you.
Michail Antonio. Dobry teraz atak na piłkę. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. I to tyle z tej akcji. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Dobrze, blokuje teraz strzał. Teraz pora strzelać. Łukasz Fabiański, to było łatwe. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Są coraz wyżej z piłką, jak to rozegrają? Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy. Decyduje się na indywidualny rajd. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Goal for West Ham United, number nine, Michail Antonio.
Po wyrównującym golu mamy dwa dwa. Jeszcze pięć minut meczu. Utrzymuje się remis. No, tą akcją mogą rozstrzygnąć mecz. Uwaga, będą prowadzić! Bardzo dobra interwencja. Oj, spaprane to podanie, naprawdę.
Jeszcze trzy minuty, tyle arbiter doliczył. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Spalony! Za wczesny sprint albo spóźnione podanie. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie.
Substitution for Bournemouth.
A zatem zaczynamy dogrywkę. Obie drużyny mają już swoje w nogach, ale nikt tu nie chce poddać się pierwszy. Będzie bardzo ciekawie. Zagranie na dobieg, popatrzmy. I jest! Trafia teraz!
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Bournemouth goal, number thirteen, Joe Rothwell.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Może teraz wyrównać? Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Traci tę piłkę. Jarrod Bowen.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Sędzia spogląda na zegarek i zarządza przerwę.
Substitution for Bournemouth. Coming off the pitch, number fourteen, Joe Rothwell.
Zaczynamy drugą połowę dogrywki.
Coming onto the pitch, number four, Lewis Cook.
Pewnie teraz kasuje tę akcję. Teraz młoty mają dużo miejsca na skrzydle. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. Michail Antonio! Jeszcze mogą szukać dobitki. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny.
Substitution for West Ham United. Coming off the pitch, number nine, Michail Antonio.
Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu.
To be replaced by number eighteen, Danny Ings.
Mogą teraz wyrównać. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
To się nazywa dublet. Wywiódł pole bramkarza, nabrał go, że będzie strzelał przy słupku, a uderzył w środek bramki, gdzie nie było już nikogo. Golkiper pospieszył się z interwencją przy tym karnym.
Goal for West Ham United, number forty-one, Declan Rice.
Niebywałe. Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Jeszcze tylko pięć minut tej dogrywki. Mało czasu, żeby coś zmienić. Powoli kończy się czas na strzelenie zwycięskiej bramki. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu?
Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze dwie minuty. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. A zatem koniec. Mamy ostatni gwizdek. Musi się mocno skoncentrować. To w tej chwili najważniejsze. Jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa na wykonawcy.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Tak jest! Znakomicie teraz uderzył. Strącił pajęczynę. Brawo za pomysł! Strzał w środek bramki, gdzie nie było już bramkarza.
Bo ten rzucił się w kierunku słupka.
I broni ten strzał. Aj, teraz centymetry zdecydowały o tym, że nie ma gola. I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Oj, nie nazwałbym tego idealnie wykonanym karnym.
To prawda, do panenki nieco zabrakło.
Stawką jest wygrana. Ten jeden strzał zadecyduje. Spora presja. Tak jest! Mamy rozstrzygnięcie, proszę Państwa! To trafienie rozstrzyga nam mecz.
Ten ostatni karny, opanowanie i spokój, mimo presji, mimo odpowiedzialności. Klasa!